W trzy dni trzy egzaminy i sporo stresu. Który z przedmiotów uczniom sprawił najwięcej kłopotów?
Zdania są podzielone, czy to język polski, czy matematyka, czy też język obcy nowożytny.
Polski był według mnie cięższy od matematyki, był łatwiej, był cięższy od matematyki.
Najbardziej obawiałam się na polskim pana Tadeusza, ale było Quo Vadis i przemówienie, także byłam przygotowana. Z matematyki też nie było jakichś rzeczy, których nie potrafiłam, także uważam, że nie było jakieś najtrudniejsze.
W sensie no z matematyki było tak, że wie, w większości nawet nie wiedziałam co. I myślę, że większość mam źle, no ale z polskiego było takie w miarę łatwe.
Myślę, że polski jednak lepiej. Chociaż ogólnie dobrze mi poszło, myślę.
Na polskim mieliśmy napisać przemówienie, gdzie my zawsze pisaliśmy, pisaliśmy rozprawkę. A też wydaje mi się, że lekturę też dostaliśmy łatwiej, bo dostaliśmy Quo Vadis. A matematyka była dosyć prosta.
Z matematyki dało się ściągać?
Nie.
Wydaje mi się, że każdego roku jednak matematyka jest nieco trudniejsza i sprawia uczniom trochę więcej kłopotów.
Zorganizowanie egzaminów to niemały stres dla samych dyrektorów szkół.
Wszyscy byliśmy zobowiązani do zachowania odpowiednich środków bezpieczeństwa. Wszyscy się dostosowali, uczniowie już wcześniej byli poinformowani oraz ich rodzice o procedurach, które będą obowiązywały w czasie przychodzenia na egzamin.
Wszystkie przygotowania przebiegły sprawnie i uczniowie byli przygotowani do egzaminu w bardzo dobry sposób i we właściwym wyposażeniu, łącznie z tym, że mieli maseczki, rękawiczki i do szkoły wchodzili pojedynczo.
Wszyscy się dostosowali, wszyscy byli obecni, a więc wszyscy ten egzamin zdali. No, będziemy czekać na wyniki.
Inne pytanie, czy rzeczywiście takie egzaminy są potrzebne? Po co stresować młodych ludzi?
Stres na pewno jest, bo stres jest zawsze przy wszystkich egzaminach. Uważam, że są bardzo potrzebne takie egzaminy, ponieważ są jednolite dla wszystkich uczniów w całej Polsce.
Moim zdaniem są potrzebne, bo jednak one oceniają indywidualne umiejętności ucznia.
Nie ma możliwości takiej, że na przykład ocena w jednej szkole z danego przedmiotu nie jest równa ocenie w innej szkole, a więc tutaj wszyscy są potraktowani sprawiedliwie.
Uczniowie wyniki egzaminów poznają do trzydziestego pierwszego lipca, a od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku egzaminy dla ostatnich klas podstawowych zostaną rozszerzone o przedmiot dodatkowy do wyboru: historia, geografia, biologia lub chemia.